Pamiętasz ten gest Ginny? Mnie on się bardzo podoba. Ginny jest przewspaniała jako kobieta i jako no, kapitan, kapitanica polskiego vloga. Pięknie to organizuje, pięknie to prowadzi. Ale to nie o tym chciałem. Byłem dzisiaj, poczytałem, posiedziałem u Filipa, Fylyp8, na jego vlogu. Bardzo dobry vlog. Po pierwsze, podoba mi się męski, zadziorny, twardy język Filipa. I nie zmieniaj go. Wiem, że masz pysk niewyparzony i dosyć <laughs> tam ostro fruwa w powietrzu. No nie powiem, co tam fruwa, ale było tych słów dosyć sporo. Ale jeszcze nikt w krainie polskich vlogów nie używał takiego języka. Dopóki nie jest to masowe, dopóki jest to na zasadzie wyłomu, to mnie się podoba. I to, że masz niewyparzony pysk, to dobrze. To tylko prośba, nie pij czasem za gorącej herbaty, bo chłopie, wyparzysz sobie dziób, ty zrobisz sobie krzywdę, a mnie zrobisz stratę. Tak ma być. Tam jakiś taka peja, jakiś tam gnojek ci się wpisał jako jeden z pierwszych. Nie pamiętam tego wpisu, ale widać, że ta peja, proszę ciebie, nie wiem skąd to był. On się nie nazywał Peja, jakiś tam inny miał login czy nick. Ale dla mnie to jest Peja zwykła. Tandetna Peja. On nie wie, co to jest vlog, on nie wie, do czego vlog służy i niech spada. Słuchaj, spuść po nim wodę, spuść go razem, niech spłynie z gównami do kanału ściekowego, ściekiem do Wisły, a z Wisły do Bałtyku, tam jakaś foka go zeżre i będzie spokój i po gościu. Ale jednak muszę się z tobą nie zgodzić w jednej ocenie tego uczestników tego odcinka. No nie mów, że Ula Afro, nie pamiętam co tam dalej było, nie ma talentu, słuchaj. Ja wiem, że ona kręci szejki dupą, jak to powiedziałeś, ale ty zauważyłeś, jak kręci, jaka... Zresztą słuchaj, w twoim wieku masz jeszcze prawo nie wiedzieć, co mężczyzn kręci w kobiecie. Ale zapamiętaj, nie intelekt, to na pewno nie o to chodzi. Nie o to chodzi. Mężczyzn u bab kręci po pierwsze primo właśnie wspaniałe szejki dupą, sama dupa.
A po drugie, kręci wszystko to, co się z dupą wiąże. Dziadek mój zawsze mawiał, słuchaj, bo na dupie cały świat stoi, dlatego się ludzkość rozwija. Powiesz, że kręci szejki, ale widziałeś, jak ona kręci te szejki i widziałeś, czym kręci? Za kilka lat, jak dorośniesz, nie wiem, 2-3 lata, zrozumiesz. Zrozumiesz, co mężczyzn pociąga w babach. Właśnie to, czym kręci Ula Afro. Nie daj się zjeść tak łatwo. Trzymaj styl. No, do zobaczyska.